Witam serdecznie na naszym drugim filmiku odnośnie inkubatora na matki pszczele. W tym filmiku chcę Wam właśnie pokazać, jak żebym zrobił mały inkubator, który nie ukrywam, że ściągnąłem z internetu, jak taki pan, nie wiem kto tam po prostu to robił, ale ja sobie troszkę zrobiłem po swojemu. Tu mamy regulator temperatury, który pokazuje nam aktualną pracę grzałki oraz temperaturę. Aktualnie 11,5, no bo zimno, a inkubator stoi w chłodnym miejscu. Tutaj pod spodem zrobiłem sobie troszkę odwrotnie. Tutaj mamy wilgotnościomierz, który jest niezbędny do hodowli matek. Przynajmniej moim zdaniem tak to wygląda. Tutaj te przyciski nie chodzą, ale tutaj mamy światełko. Proszę, które świeci w środku. To jest zrobione z diod LED. I tutaj włącznik główny do włączenia wentylatorów. Proszę bardzo. W środku wygląda to tak. Dla pewności, bo akurat pan, który tam to prezentował, pokazywał jeden czujnik, który pokazywał temperaturę. Ja zastosowałem dwa, ze względu na to, żeby był dokładny pomiar, tak? Wiadomo, czujniki muszą być umiejscowione tutaj, gdzie są matki. Zaraz może wezmę kamerę trochę inaczej, żeby było lepiej widać. Tak nie będzie lepiej widać. Oczywiście tego metalu tutaj nie będzie, który prezentuję. Ono będzie zastąpione listewkami z matkami pszczelimi. Ale póki co tutaj mam zastosować jaja kurze albo gołębie. I będziemy się starać to jakoś wylęgnąć. Zamontowałem jeden wentylator, który jest mocniejszy i dwa u góry, jeden i drugi oraz z tyłu diody LED. Wiadomo, musi być dokładna cyrkulacja powietrza. Tutaj jest, nie wiem, czy będzie widać dobrze. Tutaj jest wentylacja oraz tutaj. Tutaj może będzie widać, bo trochę ciemno. No i drzwiczki, które jeszcze dodatkowo obłożyłem taką, jak do drzwi, żeby było lepiej trzymała temperatura. Ogólnie powiem szczerze tak. Jeżeli chodzi o inkubator, moim zdaniem najlepszy inkubator jest zrobienie z lodówki, ponieważ jest szczelny i ma jakąś... Można to przerobić, nie? No, zobaczymy. Tutaj akurat jest już 16 stopni. Ustawione jest chyba na ile? Na 37,5. O, to jeszcze było z lata testowane. No i tak to wszystko wygląda. Proszę bardzo.
Wyłączamy światełko, możemy wyłączyć całkiem. Inkubator załączany. Zasilacz żeśmy wzięli od komputera, tam chyba 12 V, tak. Tam było sporo amperów, bo po prostu nie miałem innego, ale to nie przeszkadza, po prostu są mocniejsze wiatraki. Co było wadą? Wadą było to, że jeżeli żeśmy zamontowali, ja zamontowałem te dwa wiatraki tutaj po prawej i lewej stronie, bardzo słabo trzymała temperatura. Na przykład dochodziło do 35 stopni, przypuśćmy, i bardzo szybko spadała. Zamontowałem właśnie z tyłu jeszcze dodatkowo ten wiatrak, żeby on tak rozpylał te powietrze i to pomogło i jest po prostu mniejsze skoki temperatur, a to jest właśnie na hodowli matek bardzo ważne. Im mniejszy spadek, stała temperatura, tym lepszy wychów, moim zdaniem tak jest. Nigdy nie testowałem, dużo czytałem o tym, także będę wszystkim relacjonował na bieżąco. Może będziemy umieszczać filmik, jak akurat będą jajka. Może będzie dobrze, no. Zobaczymy. Dlatego to wszystko jest w fazie testów, nie? Pozdrawiamy, pasieka.pl.